Jo sieman...
Elo widzowie, a dzisiaj będzie speedrun.
Jo siemanko! Jo siemanko, tak.
Speedrun.
Wracam sam dzisiaj chciał spedrama.
Chciałem.
No, obiecał mi spedrama.
Dobra, więc uciekasz.
Siema.
Tu uciekasz?
I patrz, idealny fit. Tam kamień, niedaleko, a tu drzewa.
Czekaj, tu uciekasz.
Uciekam. A tam osiołki, patrz. Tam, za tobą.
Czekaj, czekaj, wokół ci, uderzy cię w oko.
No nie ma rzeczy. Patrz, osiołki!
Osiołki?
No?
Ale trzeba mieć siodło. Mięsożerca! Mięsożerca jedzie się na osiołku. O kurde, to jest fajnie, fajnie.
Co? Ale te zatrucie cię nie zabija. A jak cię urządzą, to wiesz, zginą.
Wiem. Pewnie zaraz koło mnie będzie. Cwaniaczek.
Nie myśl sobie o tym.
No cwaniak zaraz będzie koło mnie i zaś mnie zabije. Wtedy wychodzę z gry.
Ty drugi będzie leciał?
Nie, jak, skąd się wziął zombiak? Zabiję go. Nie. Nie, ja się boję, ja się od niego oddalam. Enderman, co tu robi Enderman?
Żebym ja teraz nie zginął. No nie! Co jest? Dobra.
Nie zamykaj, bo ja odmrażam cię. Nie trzeba
Lepiej zbieraj drewno, bo ja cię ogarnę.
Widzę, co robisz. No kurde!
Ja już nie gram w tego speedruna.
Nie zabrałem. Ja uciekam. Ja się kampię.
Ja nienawidzę. Dobra, ja, dobra, gdyby to był ostatni speedrun na coś.
No, no to właśnie tak jest.
Bo właśnie, no bo jest, miałyby być tylko dwa.
Ale no to widzisz.
Mam jeden wrócony, teraz drugi.
No właśnie. Nie, nie, za bardzo nie opłaca się robić speedrun, bo przecież jesteśmy dorośli gracze Minecraft. Na, na komputerach by było łatwiej. Więc może na komputerach kiedyś nagramy. Jak będziemy dorośli. Nie zabrałem na farcie tego drewna. A ty możesz ginąć ile chcesz, jakby co.
Mogę?
No, przecież ty gonisz. Nie? Zapomniałeś?
A gdzie jest ten cwaniaczek?
Ja widzę twój nick.
Ja też widzę. Chodź tu, kurde.
Tam masz twoje drewno. Tam jest twoje drewno.
To ja się zwalę.
Ja, ja. Chyba tu wioska gdzieś będzie.
Lepiej
Jest. Nie zabrałem nic. A oddam ci łopa... Nie, ja to było moje. Nie zabrałem nic. Widzisz mój nick?
Nie.
No to ja się do ciebie cofnę. Jest jeszcze trzy.
Zaś będę musiał ścinać te cholerny drzew.
Ale nie widzisz to. Widzisz mój nick?
Nie widzę. Widzę teraz. Ale malutki.
Ja też widzę. Cofnąć się do ciebie? Ha.
Nie, nie, nie. Nawet ci to mnie nie cofaj.
Wilk, mały wilk. Mały wilk. Mały wilczek, nie mam kości? Nie mam. Mam mięsko w domu. Chodź tu, chodź. Chodź, chodź, chodź. O, no, przegrałam, widzowie.
Przegrałeś.
Ile, ile nagrywaliśmy?
Zobacz.
Pięć, sześć minut liczyłem. Dobra, widzowie.
Jak się spodobało, to subskrypcja z dzwoneczkiem i like.
Hektor! Hektor.
Nasze wyzwanie to...
Nie próbuj mu zakładać tej kurtki.
Na, nasze wyzwanie to pięć subskrypcji i dziesięć lajków.
Dobra, więc na razie.
Na razie.